Ach, przepraszam was bardzo, ale w tamtym filmiku po prostu ktoś rozwalił kamerę. Wcale nie rozwaliłem kamery, tylko nagrywanie się wyłączyło. Mi pieprz, piorniesz jeszcze raz, to cię zabiję. Dobra, pójdziemy tu bliżej. Tu będzie lepiej chyba. O, dzięki, że przesunąłeś lampę. Ała. Idź. Nie, idź! No. Oddawaj kamerę! Nie, chyba się nie odwalasz. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie odlatuj swoją kamerą! Powiedz przepraszam. Nie, nie powiem przepraszam. Powiedz przepraszam. No dobra, przepraszam. Proszę bardzo, kamera jest. Świetnie, a teraz chodź. Lubisz mnie? No powiedzmy. Nie, widzicie, lubi mnie. Zakochała się we mnie. Słyszałam. I nie zakochałam się w tobie. Au! Walnęło mnie w tyłek. Walnęło mnie w tyłek. Ała! Mój tyłek, mój tyłek, mój tyłek, mój tyłek, mój tyłek. A, a, a. O, kamera jeszcze istnieje? Aha, no to nie wiedziałam. Ej, kto rozpieprzył wcześniej kamerę? Tamten, co grzeje swój tyłek na podłodze. Aha. No i zabrała kamerę. No ludzie, żyjecie tam? Jak was denerwuje ten film, to po prostu go wyłączcie. Nie, nie słuchajcie go, nie wyłączajcie filmu. Cześć. <laughs> Tak, przepraszamy za zamieszanie. A jeśli was to bawi, to jeśli chcecie, napiszcie w komentarzach, czy wam się ten film podobał, czy nie. I czy, no wiecie, czy po prostu, czy chcecie takie śmieszne filmy, że się wygłupiamy i tak dalej. Albo czy chcecie vloga, czy chcecie poradnik, czy chcecie coś innego. Po prostu zaproponujcie. Ale powiemy wam szczerze, że jeśli będziecie chcieli jakiś serial od nas, to będzie w kiepskim obrazie. Tak, w kiepskim obrazie. Ale jeśli chcecie, to możemy wam załatwić ten serial. Ale on będzie taki trochę głupi, bo będzie brzydki obraz, będzie się czasem kamera wywracać, więc no sorry bardzo. A jeśli chcecie oprowadzanie po naszym mieście itp., no to zapraszam. Ale tak ogólnie to teraz weź się oprowadzi.
No, my zejdziemy. Okej. A po co? No Jezu, żeby zobaczyli, gdzie nagrywamy. Okej. No to lecimy. Uwaga, lecimy. Tak. Ała, ała, ała. Nagrywamy na biurku. Tak, wiem, chlew, bo ostatnio robiliśmy mele. Tu jest lampa. Tu jest teczka. Czekajcie. Muszę zakryć wam ekran. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale tu jest pokój Gabryśki. Tu jest nasz pokój. Duża szafa, nie. Mamy tam stoliki, tu jest ten... Czekajcie. Tu mamy łóżka. Ja śpię na tym. Ja śpię na tym papier. Kurna. Przepraszam was, ale kamera długo sama nie postoi. Więc wiecie. Dobra, lecimy do domu. A! No stary, wywaliłeś kamerę. Dobra, jesteście? A, no tak, no przecież nie możecie mówić. Pierwszej stąd ja niosę kamerę. Dobra, chłopcy, przestańcie się bić. Chodź się pożegnać. No czekajcie, odsunę kamerę, żeby nas było widać. Do zobaczenia. Na razie. Dajcie suba. Piszcie w komentarzach. Czy wam się podobało? Justin! No co? Podobało wam się? A, no tak, obrócić łeb. Dobra. Piszcie, czy wam się podobało, co mamy nakręcić dalej. Czy chcecie takie wygupy, czy serial, czy poradnik, czy vloga, czy co innego. Po prostu piszcie. Dajcie suba dla nowych na YouTubie. Please. Pa! Justin! <laughs> Co może ja odsunę troszkę kamerkę? Co będzie tak lepiej? A! Gabi, nie! Tylko go nie ugryź! Ła! Przepraszam was. Au! Przestańcie! Czekajcie, się. Ała. No tak, oni się teraz będą bić. Czekajcie, też się troszkę. Oni się teraz... Ała! Cicho bądźcie! Przepraszam was, ale tak już jest, jak się wkurzy. Albo i robi coś jeszcze i nie chce powiedzieć co. Do zobaczenia. I proszę dajcie nam subów trochę, bo my jesteśmy nowi, nie wiemy jak kręcić. I naprawdę piszcie... Oj, ojejku. Naprawdę piszę w komentarzach, czy wam się to podoba, czy polubiliście nas, nasz kanał, nie, itp.
No i mam nadzieję, że nas polubicie. Tak. Napiszcie nam w komentarzach, czy zmienić podłogę, czy zmienić tło, czy zmienić scenerię, czyli wygląd obrazu. Na przykład może być taki negatywny, taki, że będziemy mieli inne kolory, będziemy mieli zamiast tego czarnego w oczach to białe. Będzie tak śmiesznie. Możemy taki jeden film nakręcić, jak chcecie. No. No to czy zmienić światło, czy zmienić miejsce nagrywania, czy chcecie w pokojach nagrywać, tak jak niektórzy to robią i coś takiego. Polecam jeszcze serial Eksperyment 42, to jest super serial. To jest serial wykonany przez LPSAC, Ace, czy jakoś się tak mówi, LPSAC. I ona nagrywa świetne teledyski, to najlepsza chyba youtuberka na świecie. I ma super pet shopy. Dosłownie. Naprawdę ma ekstra pet shopy. Ona jest bardzo popularna, ona ma najlepsze teledyski, ma najlepszą grafikę, ma najlepsze światło i tak dalej. The Pudding LPS też jest, ała, jest bardzo popularna, ale niestety już nie kręci filmów, bo chyba skończyła z pet shopami, ale bardzo super nagrywała. Miała najlepszy serial na świecie, Pamiętnik Księżniczki, potem miała Pamiętnik Księżniczki 2, ale nie wiem, czy na YouTubie znajdziecie jeszcze ten filmik, bo chyba go usunęła. Nie wiem, ale mam nadzieję, że się znajdzie kiedyś, nie? Ale tak ogólnie to chyba jest. Może my też poszukamy. Dobra, do zobaczenia. Do zobaczenia i mam nadzieję, że dacie nam te suby. Bo bardzo o to, przepraszam, bardzo o to prosimy. Dobra, do zobaczenia.
Stawiamy tu kamerę? No. O Jezu. O, jestem wykończona. Beznadziejne tu światło, nie? Ktoś zapali lampę? A, żarówka się spaliła. Szlak. Położę się. No Jezu. Ała! Sorry, chodzę ci po głowie. Tak! Sorry, nie widzę, bo nie jest dobre światło. Ech, też się położę na fotel. Ludzie! Co mam zamówić? Może pizzo z Ksowito. A, Ksowito najlepiej. Dobra, ała. Gdzie jest telefon? Pójdę do siebie znaleźć telefon. Okej. Gabi, może do ciebie zaniesiemy kamerę. No, okej. Mogę iść z tobą? Dobra. Tu będzie stała kamera, czy ją dajemy do kąta? No raczej do kąta. Czekaj, muszę znaleźć swoją tu komórkę. Czekaj. To czerwone ma się na górze świecić, jak się jest włączone. Kurna, nie wyłączyliśmy nagrywania. Szlak, usuń to. Nie! Tyle mamy tego materiału. No.